Witam Was dzisiaj w podwójnym teście. Podwójny, ponieważ kręcę ten filmik dla waszej, no, dla Waszych próśb H T C Desire trzysta dziesięć, aby pokazać jego możliwości. A testować będziemy dzisiaj nieznane urządzenie. Jest to po prostu odtwarzacz M P trzy Multimedia Player, który kosztuje zaledwie piętnaście złotych, a w pudełku znajduje się takie małe urządzenie, które mi na pierwszy rzut oka przypom-, przypominało urządzenie zwane iPadem Nano czy coś w tym stylu, ale nim nie jest. Poza tym w zestawie była od razu karta micro S D dwugigowa, na którą już zgrałem trochę muzyki, aby było czego posłuchać, oraz taki kabelek, którym ładujemy to nasze urządzenie, bowiem tu jest akumulatorek, nie jakaś mała fikusiasta bateria, oraz zwalamy właśnie na tą, <coughs> przepraszam, kartę micro S D piosenki. Co mogę o tym powiedzieć? Urządzenie jest bardzo małe, jest bardzo lekkie i nie jest wykonane z, w całości z plastiku. To jest faktycznie metal. Nie wiem dokładnie jaki gatunek metalu, czy to jest po prostu jakiś kawałek blachy czy czegoś, nie wiem. Ale naprawdę nie jest to urządzenie ciężkie, jest malutkie i jest wygodne. Tutaj mamy właśnie tylko gniazdo na micro U S B oraz micro S D. A tu z kolei mamy włącznik urządzenia oraz gniazdo na słuchawki, których niestety w zestawie nie ma. No ale za piętnaście złotych nie ma się czego spodziewać. Dwa okrągłe przyciski. Jeden, którym włączamy muzykę i ją pauzujemy. Utwór do przodu, utwór do tyłu, głośniej, ciszej. Proste. A co mnie w nim zadziwia? Zadziwia mnie to, że nie ma tutaj żadnego wyświetlacza, nie mamy wpływu na ustawienie basów oraz rodzaju, nie wiem, muzyki, tak, tego zwanego equalizera, czy jak to tam się zwie poprawnie, tylko po prostu on sam do danej muzyki się dostraja. I co mnie ciekawi, dostraja się w taki sposób, że to małe gówienko gra, uwierzcie mi, lepiej niż to za trzysta złotych, w którym mogę sobie samemu jeszcze się pobawić basami, basami pod, podgłosić dźwięk i tak dalej i tak dalej. Mam na wszystko podgląd, mogę to zmienić pod, nie wiem, pop, rock czy tam inne pierdoły. A mimo to, to, gówie, to gówno za trzysta złotych wypada może tak samo, a nawet i słabiej niż to za piętnaście złotych.
Szok! Ale naprawdę, kiedy podłączyłem słuchawki do tego urządzenia, co zaraz także uczynimy, i puściłem muzykę na całą parę, musiałem ściszyć. Musiałem po prostu ściszyć słuchawki, gdyż nie szło w nich wyrobić. A dźwięk nie dość, że jest czysty, to nasycenie basami przy danym utworze jest naprawdę rewelacyjne. Jak oni to w tym urządzeniu zrobili, nie mam pojęcia, ale naprawdę dźwięk, mam wrażenie, jest w stu procentach lepszy z tego urządzenia niż z tego. No ale teraz pod, pod, podepniemy kabelek. Będzie ciężko, przyznaję. Kolejny plus dla urządzenia jest taki, że po jego włączeniu nie trzeba czekać, aż tam się coś wczyta, czy T P I T D, tylko włączamy i od razu leci muzyka. Tutaj musimy czekać na powitanie, inne pierdoły, zanim muzyka się wczyta, zanim pojawi się menu. Trochę jednak czasu mija. A tutaj po prostu ciak. No, coś mi się zdaje, że chyba bateria zdechła. Hmm. Jak to jest zrobić? No, niestety muszę położyć na razie tak telefon. Albo zapauzujemy. Już jestem ponownie. Jednak działa. Po prostu no, musiałem odłożyć na chwilę telefon, bo jedną ręką dość ciężko mi się operuje. I no posłuchajcie sami. Dźwięk jest naprawdę zajebisty. Nasycenie basami jest naprawdę re- rewelacyjne. A słucha się no muzyki na tym urządzeniu naprawdę rewelacyjnie. Ja sobie powoli odpalę to drugie urządzenie dla porównania. Dobra, ponownie zrobię pauzę. Jesteśmy ponownie. Może niestety inne nagranie, ale uwierzcie mi, że tu jest także głośność na całą parę. Wyłączyłem basy specjalnie, aby nie było, że tą podciągnąłem basami. Jest po prostu ustawienie fabryczne. I no właśnie, to urządzenie za trzysta złotych, ponad trzysta złotych, gra słabiej i ciszej niż to za piętnaście. Szok!
I choć nie wiem, kto tak brzydko mówiąc spłodził to maleństwo, kto się do tego przyznaje, to urządzenie jest naprawdę rewelacyjne. Jeżeli gdzieś będziecie widzieli to małe główienko, jeżeli także będzie kosztować piętnaście złotych, no one chodzą do trzydziestu złotych w zależności od jakiegoś sklepu, ale jeżeli na nie natraficie, a będziecie szukać naprawdę dobrej M P trójki, do której no niestety nie ma słuchawek, ale jeżeli dla was nie, słuchawki nie są przeszkodą, to uwierzcie mi, że warto sięgnąć po kie-, do kieszeni po te nawet trzydzieści złotych i zakupić to malutkie cudeńko, na którym muzyka po prostu jest odtwarzana w sposób przepiękny i naprawdę można s-, można naprawdę przyjemnie posłuchać na tym muzyki. A poza tym, tak jak mówię, wielgaśnym plusem jest to, że urządzenie jest naprawdę bardzo malutkie, bardzo leciutkie, włącza się naprawdę błyskawicznie. To możemy jeszcze sobie przypiąć gdzieś do paska od spodni, do koszulki, czy nawet gdzieś do tornistra. Po prostu rewelacyjne, no, rewelacyjne małe urządzenie, nie wiadomo czyje. Dla mnie będzie to po prostu podróba jakiegoś iPada, ale jest naprawdę świetne i naprawdę gorąco Wam je polecam. Ja się z Wami żegnam. Nie wiem, czy się przedstawiłem na początku filmiku, czy też nie, a więc oglądaliście Maksymiliana Gamesa, który testował dla Was urządzenie M P trzy Multimedia Player nieznanej nam firmy i z dość niewielkim wyposażeniem, ale za to kryjące w sobie naprawdę potężną moc do odtwarzania muzyki. Ja się z Wami już, kochani, żegnam. Pa i życzę Wam wszystkim miłego dnia.